Proszę Państwa, rzut karny z Wyspami Owczymi. Boże, jaki to jest moment, proszę Państwa, Lewandowski i jego obłędny wzrok. Proszę Państwa, on się skupia. Lewandowski, proszę Państwa, czy strzelimy bramkę? Proszę Państwa, niesamowity moment z Wyspami Owczymi, z legendarnymi, mocnymi Wyspami Owczymi. Proszę Państwa, i, i gol! Gol! Proszę Państwa, jeden zero z Wyspami Owczymi, siedemdziesiąta któraś minuta, Lewandowski! Najlepszy napastnik świata, proszę Państwa, co się dzieje? Reprezentacja Polski w końcu prowadzi jeden zero z Wyspami Owczymi, które mają pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, a ich piłkarze w połowie to są stolarze, pracownicy budowlani. A, proszę Państwa, szaleństwo! Po tej niesamowitej akcji Krychowiaka, który strzelając, próbując strzelać, zajebał sobie y, z piłki w twarz. Tak, proszę Państwa, po prostu mu się nie udało tam. No, po kilku, trzech, czterech nieudanych podaniach zajebał sobie w twarz i zeszedł. Y, proszę Państwa, no niesamowite! jeden zero. Mamy to z Wyspami Owczymi, później dwa zero. Jezus, po prostu wygraliśmy. Tu się nic nie wydarzyło, tylko po prostu wygraliśmy. Mamy to. Jezus, jesteśmy uratowani. O, bo to był mecz o wszystko z Wyspami Owczymi, reprezentacja Polski. Gdzie piłkarze zarabiają miliony. Grają w dobrych klubach zachodnich, mają wyjebane samochody, zajebiste mieszkania, zajebiste mieszkania, zajebiste domy, mają zajebiste żony i zajebiste wakacje mają, po całym świecie sobie jeżdżą. No, w ogóle mają wszystko zajebiście. Małe dzieci w ich koszulkach podbiegają, z których oni mają procent, <laughs> podbiegają do nich i są podjarani, że to ich bohaterzy. Tak, reprezentacja Polski. Niesamowite, moi drodzy. Jak ona pięknie gra ostatnio. Znaczy, pięknie wkurwia kibiców. Ha. Witam serdecznie, moi drodzy. Niech ktoś mi powie, o chuj tu chodzi z tą reprezentacją. I nie, że ja bym chciał wyjść na jakiegoś hejtera reprezentacji, bo jestem kibicem na dobre i na złe. I zawsze będę kibicował Polakom, zawsze będę oglądał mecze i zawsze będę się wkurwiał. Ale o co tutaj chodzi, moi drodzy? Tak jak już wspomniałem, to są e, chłopaki, które trenują zawodowo, grają w zachodnich dobrych klubach, zarabiają kurwa miliony, jeżdżą dobrymi samochodami, mają zajebiste żony, mają mieszkania, jeżdżą kurwa na wakacje, mają masażystów, kurwa, jak coś ich boli, zaraz lekarzy mają, wszystko na miejscu, no wszystko mają, kurwa. I oni nie potrafią się zebrać do kupy, kurwa, i zagrać jakiś zajebisty mecz na Stadionie Narodowym, kurwa, z Wyspami Owczymi po tym, jak przejebali z Mołdawią. Przecież to, to dwa zero to było, kurwa, fuksem. Gdyby nie ten karny, albo gdyby się ten, kurwa, z Wysp Owczych w pierwszej połowie nie zaplątał, bo by nie pierdolnął bramki, to ja nie wiem, jakby było. Przecież tu wystarczy ciut mocniejszy zespół, wczoraj bardziej zgrany i by nam wpierdolili jak, jak ten, jak Pudzian Najmanowi.
Tylko mi nie mówcie, że oni mają stresa, że to jest takie brzemię reprezentacyjne i tak dalej. Stresa to może mieć matka, która ma dziecko chore na nowotwór, kurwa. I nie ma pieniędzy na leczenie. To, to może mieć stresa i, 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 i... ale nie oni, kurwa. Tylko że chyba za dobrze, za dużo w dupach, za dużo reklam, kurwa. Medialnego szumu. Ja bym ich, kurwa, wziął nie do hoteli, kurwa, Sheratonów i innych pięciogwiazdkowych, gdzie mają swoich kucharzy, kurwa, pokoiki, baseniki, kurwa, wszystko tam do jakiegoś, kurwa, motelu wziąć, zajebać korki, kurwa, za komuny, na klepisko i grać od rana do wieczora, trenować, z dupy ogień, kurwa. Oni się powinni cieszyć, że z Orłem grają, a nie jakieś tam się słyszy premijki, kurwa, tu jakieś pieniądze za grę w reprezentacji, jakieś tam, kurwa, wpływy z koszulek tego tam. Dzisiaj piłka to już, kurwa, nie jest reprezentacyjna. Ja mam takie wrażenie jako kibic. To się zrobiło, zamiast być dumnym z tego, to tu jakiś biznes się zrobił, kurwa. I później oni wychodzą spoceni na konferencję i o, daliśmy z siebie wszystko, tak, no. O, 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 kurwa, chuja daliście z siebie wszystko. Pozdrawiam.